No witam moi drodzy. W tym roku żeśmy trochę pohandlowali. To jak, jak nie choinkami, to tam karpiem, to jemioło, teraz lampkami świątecznymi. Po świętach od razu zapraszam na fajerwerki. Najlepsza cena. To śmiechem, to żartem, ale przede wszystkim chciałbym Wam życzyć wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dziękuję, że już kolejny rok razem ze mną jesteście. I przede wszystkim zdrówka. Zdrowie będzie, to reszta to tam ogarnie się. Wszystkiego najlepszego dla Was, dla Waszych rodzin. Zdrówka, szczęścia, pomyślności. Powiem Wam, tak ostatnio patrzyłem. Kobieta mnie wysłała do sklepu. Patrzę i tam ludzie normalnie w takim pośpiechu, w takich nerwach w ogóle przed tymi świętami. Takie normalnie, tam żona męża to normalnie widziałem kiedyś mało, mało normalnie nie rozszarpała. No, opierdzielała go o wszystko i sobie tak pomyślałem, po cóż to? Ale to wiecie, no na święta to jak normalnie na igrzyskach. Kategorii rywalizacji więcej normalnie niż wag w boksie. Bo to i więcej. No to na ilość wiadomo, no bo jak najwięcej to najlepiej. Na jakość. A, ja to lepsze, żem kupił karpia czy rybkę. Oczywiście na cenę, a to droższa, jakaś lepsiejsza. A tak naprawdę szczerze to gówno warte. To, to. Powiem wam tak, człowiek, ja im starszy jestem, tym widzę, że z roku na rok człowiek jest coraz to starszy. Coraz mniej czasu ma o tako, żeby szczerze, spokojnie sobie usiąść, popierdzielić głupoty, pogadać. Kto chce, to coś dziabnąć, kto nie, to przy faworkach posiedzieć. Jest coraz mniej, więc ja Wam życzę naprawdę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Te telefony, ta cała technologia też nam nie, nie pomagają, bo owszem, ja teraz biorę i zadzwonię do kogoś za oceanem, do Ameryki i to jest łatwiejsze, ale trudniej, żeby porozmawiać z kimś, kto jest w jednym domu czy w jednym pokoju, bo tak naprawdę to nas oddala. Ja Wam życzę wszystkiego najlepszego w te święta, zdrówka, szczęścia, pomyślności. To nie są wyścigi, kto ma lepiej, kto ma gorzej, kto ma ładniejsze, kto ma śliczniejsze i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mógłbym wymieniać pół godziny, ale nie będę Wam zamieniał czasu. Spędźcie go z rodziną. Wszystkiego dobrego, zdrówka, szczęścia, pomyślności na nowy rok dla Was, dla całej rodziny. No i co? W przyszłym roku widzimy się z nowymi, głupimi moimi pomysłami. A póki co, pewno po świętach. Fajerwerki? Najlepsza cena. Jeżeli nie wystrzelą, przynosicie mnie pan tutaj, ja oddaję pieniążki, a panu daję nowe, ma pan Sylwestra rozświetlonego za darmo. Wesołych świąt.